Jak to się stało, że zacząłem jeździć na rowerze? Przede wszystkim zauważyłem, że sprawia mi to o wiele więcej radości niż cokolwiek innego.
Dostał pierwszy rower chyba w wieku lat trzech. Wsiadł, pojechał, <laughs> zrobił dwanaście kilometrów, mu się podobało.
Zacząłem jeździć w klubie profesjonalnie i tak jeżdżę do dzisiaj.
Przygodę tą pomógł nam rozpocząć taki klub w Golinie seniora, który jeździł na rowerach i tam były kolarz go wkręcił do klubu, no i poszło już później.
Przede wszystkim szukam błędów, szukam tego, gdzie co mogę poprawić i dociągnąć. Oczywiście po wygranej uczucia są nie do opisania. Na początku nie dociera to do mnie, co osiągnąłem, ale później w ciągu całego dnia zdaję sobie sprawę tak naprawdę, co znaczy dla mnie to zwycięstwo.
Przed nami minimum Mistrzostwo Polski. Ten sukces, który teraz osiągnął, nie był faworytem, natomiast wicemistrzostwo Polski spowodowało, że jesteśmy zdeterminowani w tym, co chcemy zrobić. W przyszłym roku chcemy to wygrać.
Już y, osiągnąłem e, najwyższą sprawność fizyczną. Brakuje szczególnie roweru do jazdy indywidualnej na czas, czyli to, w czym się specjalizuję. Naprawdę ro- rower do jazdy na czas dużo daje, a jeżeli chodzi o rower szosowy, no to na nim najwięcej się spędza czasu trenując i przygotowując do zawodów.
Bardzo dużo się od niego uczymy i determinacji, tej zawziętości w, w tym sporcie i w bardzo dobrych wynikach na, w nauce, to co też trzeba podkreślić, że godzi jedno z drugim.
Od trzech lat uczę się w Szkole Mistrzostwa Sportowego po to, aby dobrze godzić kolarstwo z nauką. Najlepsze osiągnięcia są tam, gdzie czuję się najlepiej. Są to wszystkie konkurencje indywidualne, e, czyli trzy kilometry na torze, wyścig drużynowy na torze na cztery kilometry, jazda indywidualna na czas na szosie. Jeżeli ze wszystkich pomiarów wychodzi, że już jest, jest szczytowa forma, a nadal nie jestem najlepszy, no to szuka się problemu w czymś innym. Na pewno przydałby się rower do jazdy na czas, gdzie tam mogę urwać cenne sekundy. Nie mam konkretnie wymarzonego roweru. Jest to po prostu sprzęt, który pozwoli mi osiągać jak najlepsze wyniki i móc ścigać się z najlepszymi.